8 czerwca jest koniunkcja Merkurego z Jowiszem. Sprzyja to towarzyskości. To jest niedziela, więc poumawiajcie się ze znajomymi. Sprzyja optymizmowi. No i dzień później, 9 czerwca, Jowisz przechodzi już do Raka, więc te dwie planety, Merkury i Jowisz, spotykają się w ostatnim stopniu znaku Bliźniąt. Wylosuję trzy karty z kiperów, jak wykorzystać tą energię. Jak możecie wykorzystać tą energię. Widzicie? Świetne karty. Świetne karty tutaj są. Zdobycie zaszczytów, starszy pan i przypadek zgonu. Ten przypadek zgonu chodzi o to, że dzień później Jowisz po prostu przychodzi do innego znaku zodiaku i to jest ostatni dzwonek. Zdobycie zaszczytów, zabłyśnięcie inteligencją, zabłyśnięcie też optymizmem i swoim poczuciem humoru. Może się czegoś dowiecie. Jeżeli będzie chodziło o osoby starsze w waszym otoczeniu, będziecie w towarzystwie starszego pokolenia, to myślę, że chodzi o wymianę informacji. Taką wymianę informacji, w której popytajcie się po prostu starszego pokolenia o różne rzeczy, o których do tej pory nie wiedzieliście, bo to może być rzeczywiście ostatni dzwonek. I rada jeszcze dla Was na tego Merkurego z Jowiszem, koniunkcję Merkurego z Jowiszem. Zaraz, co tutaj jest napisane? Würdevoll älter werden. No właśnie, byleby tylko <laughs> było się starszym, albo byleby tylko nie zostało się starszym. Zobaczymy, słuchajcie. Jowisz przechodzi następnego dnia do znaku raka. O co tutaj chodzi w tej karcie? Z każdym dniem jesteśmy starsi, tak? Stajemy się starsi i stajemy się mądrzejsi, więc wyciągnijcie z tego dnia 8 czerwca również jakąś naukę dla siebie, z wymiany informacji, z wymiany komunikacji, optymizmu, branie wszystkiego na dobrą monetę, tak? Nie patrzenie na złą stronę życia, tylko raczej na tą dobrą stronę. Wszystkiego dobrego.